Witam, pozdrawiam serdecznie leśnych towarzyszy, cześć i czołem, Daszbur. Robimy sobie, yy, nie będę mieszał, gdyż wody jest sobie za dużo. Pierogi ruskie yy, z serem. Na mojej kuchence wykonanej przez leśnego towarzysza jest stabilna. Tu dorzuciłem trochę brzozy, którą uciąłem piłą Laplander Bahco. Bardzo polecam tą piłę, jest bardzo mega wydajna, yy, bardzo w ogóle yy, taka no, wyjątkowa, w swojej cenie nie ma lepszych pił, według mnie. W tej cenie, w tej cenie na militaria kropka p l nie ma lepszej piły. Tu, tu niech się yy, oczywiście podgotuje, a my sobie poczekamy. Torba z Biedronki, łyżka, gdyż ja kocham las, podwędzona z domu, jak mówiłem wcześniej. A czego ja nie wziąłem, a czego ja nie wziąłem z domu do lasu? No, no to jest pytanie, no. W lesie czuję się jak dziecko, proszę Państwa. To niech dochodzi. Ja sobie tutaj pokoczuję. Później zrobimy sobie obserwację lasu za jakimiś ptaszkami. Do mnie się gołębie pocztowe zlatują i kurierskie na balkon. Bardzo często są tam gościami u mnie na balkonie. Także pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających. Cześć i czołem. To mówi ja, Włóczykij Filipek, prosto z lasu. Pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Daszbur. Pozdrawiam serdecznie.